Witajcie w poranku z Van Life'em, czyli takiej dziesięciominutowej serii, w której rozmawiamy o tematach związanych z Van Life'em. A dzisiaj moim i waszymi gośćmi są Rawvan Adventure, czyli Rafał i Asia, którzy podróżują już w swoim vanie od ilu?
Od ponad siedmiu lat. Tym
Siedem.
Od ponad siedmiu tym vanem, bo
vanem.
Okej.
wcześniej mieliśmy jeszcze małego vana, Vito, też przerobionego na kampera i tam też chyba ze trzy lata.
Okay. Mhm.
A jeszcze wcześniej była przyczepa, a jeszcze wcześniej oczywiście namioty.
Przyczepa.
To zaczynaliśmy jak wszyscy od namiotów. Jak większość vanlifersów.
Czyli cały wachlarz e, takich doświadczeń.
Tak, i pół strychu.
<laughs> Jaka jest taka historia, którą najbardziej zapamiętaliście ze swoich wypraw w takim razie?
Asia, pamiętasz tego muzyka, co byliśmy w, we Włoszech?
We Włoszech, co byliśmy w Rzymie.
Jak on miał? Rysz, Richard? Richard?
Richard Sherwood.
Sherwood? Sherwood, Richard Sherwood. Byliśmy we Włoszech, nie? W któryś tam, nie, pierwszym razem byliśmy wtedy we Włoszech.
To pierwsze nasze vlogi były też, pierwsze vlogi z Włoch.
Byliśmy na wyjazd do, do Włoch. I pierwsze vlogi wtedy, no.
Mhm.
I to był chyba sobota albo niedzie- niedziela.
Niedziela.
Niedziela i chcieliśmy się wybrać, pojechaliśmy na taki kemping pod Rzymem. Chcieliśmy się wybrać, zwiedzać ruiny, wiesz, z centrum Rzymu, trochę zwiedzać Rzym. Oczywiście się zbieraliśmy tyle, że nam, bo był van, który z kempingu, bo oczywiście byliśmy pod, na kempingu, tego nie powiedziałem, pod Rzymem i był van specjalny, który dowoził ludzi do, wiesz, do, do Rzymu, nie?
A, okej, taki bus.
Z kempingu, taki bus kempingowy, nie? Ale oczywiście się spóźniliśmy, następny był cztery godziny później.
Mhm.
No to myślę, to chodźmy tam, widziałem przystanek autobusowy, chodźmy na dół, zobaczymy, tak z górki się schodziło, zobaczymy co tam, no, zobaczymy, czy jakieś autobusy jeżdżą. I, przy, i tak staliśmy na tym przystanku, staliśmy, no.
Patrzyliśmy ten rozkład i tak nie wiedzieliśmy.
No nie wiedzieliśmy, o co chodzi, bo ten rozkład był trochę taki dziwny, <laughs> jak te rozkłady <laughs> autobusowe. I z boku była kwiaciarnia, sklep taki ogrodniczy.
Sklep taki ogrodniczy, no i poszliśmy się.
No myślę, poszedłem się za, za, zapytać. A, poszedłem zapytać się, bo nie mieliśmy maseczek. To były jeszcze te terminy, gdzie wiesz, że trzeba było maseczki mieć w autobusach.
Mhm.
Przynajmniej we Włoszech.
Mhm.
Pytam się faceta, on mówi, że nie, niestety nie ma. A dzisiaj jest święto, nie, żadne autobusy nie jeżdżą. No to my, o fajnie, to straciliśmy jeden cały dzień na to, że będziemy siedzieć na kempingu, nie, nie, nie zwiedzimy Rzymu. A mieliśmy taką trochę napiętą harmonogram zwiedzania Włoch, bo byliśmy tylko dwa tygodnie. Ale powiedział, poczekajcie. No dobrze, to poczekaliśmy. Dał nam maseczki za darmo. Chciałem mu zapłacić, mówi, że nie, nie, okej. I przyprowadził nam takiego kolesia i powiedział, że a ten pan was zawiezie do centrum, bo on akurat jedzie. No dobra, i tak wsiedliśmy, spytaliśmy się, czy na pewno.
No i się ucieszyliśmy, ucieszyliśmy.
Tak, nie ma, wsiadajcie. I tak od słowa do słowa jadąc do centrum Rzymu, dowiedzieliśmy się o tym, że on jest muzykiem.
Mhm.
Koncertował w Polsce kilka razy, był, bo on gra, gra ogólnie country. Był na country Mrągowo, na, w Mrągowie na tych koncertach, był
W Mrągowie na tym pikniku, no.
O.
zaproszony do tego, nawet jest jeden z jego teledysków gdzieś tam w Mrągowie.
No i opowiadał nam, o, że, że był w Polsce, że bardzo Polska mu się podobała.
Opowiadał o swoim życiu, no, no, że ma pracowników polskich, <laughs> no to już dalej powiemy.
Tak.
Okazało się, że on był jako pierwszy w Włoszech otworzył irlandzki pub. A później oczywiście rozrosło się to wszystko w sieć pubów.
Okej.
I w tej chwili, jak my już go poznaliśmy, już miał sieć pubów we Włoszech.
Mhm.
Zaprosił nas na Guinnessa.
Mhm.
Postawił nam Guinnessa. <laughs>
No. Zapłaciliśmy mu za, za to, że nas...
Nie chciał oczywiście pieniążków, ale wziął te pieniążki. Mówi, pokażę, pokażę wam, o co chodzi.
Akurat mieliśmy funty.
No, daliśmy mu dziesięć funtów, bo, bo mieliśmy tylko funty. Nie mieliśmy euro, bo, no nie wiem, bo no, wszędzie kartą.
Bo po kartą płaciliśmy.
Pokażę wam, o co chodzi. I przypił nasz, nasz, naszego pieniążka w barze <laughs> na ścianie. Miał taką wielką ścianę z różnymi pieniędzmi. I tam, tak, z różnych krajów.
Z różnych krajów.
I tam go, tego naszego dziesięć funtów przypiął. No postawił Guinnessa, tam po, po, pogadał, po, po, pokazał, gdzie mamy, bo wykupiliśmy sobie takie te podróże autobusem, takie hop, hop on, hop off, coś takiego, że się wsiadasz w autobus, takie autobusy turystyczne, które jeżdżą po dużych miastach przeważnie. Fajne to jest to, że one jeżdżą w kółko, ty sobie wsiadasz i do następnej, do następnej atrakcji wysiadasz, wiesz, i tak, i to jest super sprawa.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
No i da, dał nam sobie płytę z autografem, nie wiem, gdzie jest, tutaj.
Dał nam płytę z autografem, masz tutaj, to to jest.
O!
Płytę z autografem.
<laughs>
Yy, opowiadał nam,
To, to Rafał from Richard. Opowiadał o swoim życiu, no,
Fajna pamiątka.
opowiadał o swoim życiu, że stracił y, córkę
Mhm.
no w wypadku.
swoją, jechała na dyskotekę, już nie wróciła, nie?
Mm.
Miała, nie wiem, tam dziewiętnaście dwadzieścia lat.
Najgorzej.
No i to tak nam najbardziej wierzy za ten, że tacy ludzie są serdeczni.
Że tacy są ludzie serdeczni, no, że pomogą.
No bo jednak van life to są, to są ludzie. To są ludzie, którzy poznajesz. Nie tylko piękne widoki za oknem, ale tak dla mnie dziewięćdziesiąt procent tego wszystkiego, tego, że tutaj jesteśmy, że jeździmy vanem, to są ludzie, których poznajesz po drodze.
No właśnie, to właśnie miało być moje kolejne pytanie. Czym jest dla was van life, tak? Czy to jest, um, czy dla, dla was to są ludzie spotkani, tak? Na historię.
Tak, w większości. No bo wiesz, my nie żyjemy w vanie, nie zamierzamy żyć w vanie, bo, bo jesteśmy za wygodni.
Mhm.
<laughs> Co tu dużo mówić.
Za wygodniej i też, no chcemy, żeby Kuba chodził do szkoły.
Tak, no, żeby miał normalne dzieciństwo, wiesz, a jednak van, podróże vanem generują, tak mi się wydaje przynajmniej, bo ja pamiętam ze swojego dzieciństwa, jak z rodzicami jeździłem pod namiot, generują dużo wspomnień.
Nie, znaczy nie wiem, czy byśmy
Oj tak.
I to jest właśnie to, czego my chcemy od van life'u, nie?
Kuby, no. <laughs>
Jakie kraje udało wam się zwiedzić?
No można powiedzieć, że całą Europę.
Byliśmy we Włoszech, yy, w Portugalii, w Hiszpanii.
Portugalii,
W zeszłym roku to braliśmy ślub i pojechaliśmy sobie na...
Hiszpanii w tym roku. A nie, przepraszam, w tam, tak, dwa tysiące dwudziestym piątym, tak, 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 przepraszam.
W zeszłym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym. Pojechaliśmy sobie na podróż taką poślubną do Szwajcarii, bo jak wracaliśmy z Włoch, To właśnie nas bardzo, bardzo nam się podobało Szwajcaria i sobie zawsze obiecaliśmy, że tam wrócimy.
Piękny kraj, ale drogi jak cholera.
Co, Francja, Polska, Niemcy, tak jak się jedzie do Polski, to te wszystkie kraje.
No, to, to standard tam, wiesz, tak się jedzie do Polski, no, tam się zawsze zjeżdżało, gdzieś coś obejrzeć.
No tak najczęściej do...
No i oczywiście to Wielka Brytania, to objechaliśmy dookoła wszerz i wzdłuż, tysiące, może nie tysiące, bo to przesadza, ale dziesiątki razy w Szkocji. Byliśmy w Szkocji, jak jeszcze nie było N C pięćset, na N C pięćset.
No.
<laughs> No.
E, w takim razie, który zakątek Wielkiej Brytanii uwielbiacie najbardziej?
Szkocja, to, to jest, wiesz,
Szkocję?
Szkocja, no.
szczególnie Skye.
Szkocja, ja, ja też kocham Kornwalię.
No i Asia Konwalię, bo tam ciepło i ciepła woda.
No bo <laughs> dużo do Walii jeździmy, bo tak blisko mamy, nie?
Bo blisko mamy, no.
Czego was nauczył van life?
Trudno powiedzieć, czego nas mógł nauczyć, bo nie wiem, no raczej otwartości do ludzi chyba, bo to chyba o to chodzi.
I też takiej pokory.
No tak, jak strzeli koło. <laughs>
No ostatnio.
Ostatnio mieliście przygodę, tak.
A to co roku mam takie przygody.
W zeszłym roku też nam szczeliła opona, ale dojechaliśmy, nie wybuchła.
Ale nie wybuchła, no.
Te, w tym razem wybuchło, ja się tak przestraszyłam.
To powietrze zeszło.
Bo pierwszy raz widziałam, jak wybucha opona, jak te, wiesz, wszystkie kawałki zostają na, na ulicy. No ale Rafał sobie poradził, poszedł do takiego pana, co obok przyjechał do restauracji vanem. No i tam z nim porozmawiał, bo mieliśmy tylko jeden podnośnik taki, nie? I
Tak, a jak koło strzeli ci całkiem, nie, to jest za nisko, za nisko siedzi.
A.
Jak jeszcze jest opona na tym, nie, no to bez problemów podniesiesz każdym lewarkiem. A jak już strzeli całkiem, że na feldze leży, to już nie mieliśmy możliwości podniesienia naszym lewarkiem, który mamy.
Mhm. Mhm.
Bo nie mamy oryginalnego lewarka, bo nie było jak, jak kupowałem tego vana.
Mhm.
Yy, I po prostu nie miałem jak podejść. Podnosiłem tysiące jakieś kamienie, wiesz, ale no w końcu tam pomógł, jeszcze pomógł wymienić, pieniążków nie chciał wziąć.
kamienie szukaliśmy. Hiszpan taki, no.
Czyli mieliście zapasówkę jednak.
Tak, zawsze mamy. To wiesz, to
Ale od razu pojechaliśmy do warsztatu i kupiliśmy dwie nowe opony, nie?
kupić tak. No, dwie nowe opony.
E, Okej, to jak to się stało, że ta opona strzeliła?
Wiesz, trudno powiedzieć, bo ogólnie jechałem, na, nawigacja mi powiedziała coś takiego. Uwaga, na, bo mm, czy dziura w drodze, czy tam nierówna nawierzchnia, coś takiego było, nie?
Jakieś, nie, no, coś niebezpieczeństwo na drodze, czy coś takiego.
I koleś osobówką, nie wiem, kilometr dalej stał z zestrzeloną oponą, jechała ciężarówka i my zaczęliśmy, tak, załóżmy tutaj jest pan z oponą, my zaczęliśmy wyprzedzać ciężarówkę i patrzę, że mnie tak, znaczy patrzę, czuję, że mnie już zaczyna, wiesz, tyłek latać, on tylko but szybko, żeby wyprzedzić ciężarówkę, żeby mnie nie strzeliła w czasie wyprzedzania, żebym gdzieś nie, nie poleciał na ciężarówkę, bo by nas tylko zmieliło. Wyprzedziłem ciężarówkę, włączyłem awaryjne, zjechałem na prawy pas i wiesz, i puściłem gaz, żeby on sam zwolnił, żeby nie hamować, żeby nie strzeliła, ale niestety, ja jeszcze zobaczyłem napis pięćset metrów do, do zjazdu, myślę, spokojnie się do, doturlamy i tam parę metrów przed zjazdem, puf, już na feldze dojechaliśmy do parkingu.
Do zjazdu. Wystrzeliła, no. Do takiego, no, do parkingu to była restauracja, naprzeciwko była stacja benzynowa.
Stacja C P N, no, no wiesz, takie rzeczy się zdarzają, to będąc jeżdżąc vanem powinieneś wiedzieć, że to Normalna rzecz.
Z takim doświadczeniem, co byście poradzili osobom, którą, które chcą zacząć przygodę z vanem, choćby na weekendy, czy na właśnie takie holidaye?
Zaczynać. <laughs> Tyle. Nie, nie, nie myśleć, nie czekać, aż będzie czas. Czas jest już. I tyle.
Jak ktoś ma ochotę, nie?
To się nie ma co zastanawiać.
Dużo osób też właśnie proponuje, żeby wynająć vana i spróbować, nie? Czy się dobrze w tym czuje.
Mhm.
My takiego czegoś nie robiliśmy, bo Rafał wpadł na pomysł, że kupuje vana. E, no i kupił, no i jechaliśmy i, i nie żałujemy ani jednej sekundy, bo, bo podoba nam się taki, taki sposób podróżowania,
Ale zaczynaliście od namiotów i innych rzeczy takich wcześniej, także...
Tak, tak. Oczywiście, namioty, no. przyczepa kempingowa.
którą też remontowaliśmy <laughs> sami.
No, przyczepa, przyczepa fajnie, bo, bo wiesz, bo jesteś bardziej mobilny niż kamperem, bo jednak kamper duży, wiesz, jest mniej mobilny w mieście, o tak bym powiedział, czy gdziekolwiek nawet.
Mhm.
Przyczepa fajna, bo jedziesz na kemping, zostawiasz i sobie możesz jeździć.
A jak myślisz, dla kogo nie jest taka forma podróżowania?
Nie ma takiej osoby moim zdaniem. No może dla siedemdziesięcioośmioletniego dziadka, który już nie widzi na oczy.
<laughs> Ale też jeżdżą starsi przecież ludzie.
A ty jak myślisz?
Mi się wydaje, że jeżeli chodzi o vana, tak jak my mamy campervana, to osoby, które na przykład miały prędzej motorhoma, są już przyzwyczajone do tych metraży.
To jest dla wszystkich.
Tam jest, wiesz, masz większą swobodę ruszania się, poruszania się po tym, yy, po tym motorhomie, a jak wejdziesz do takiego vana, ciasno jest.
Wielkości, no.
Ja nie będę ukrywała, że mi jest ciasno tutaj, no bo nie jestem za, za, za szczupła, mała, drobna.
No i jak masz dużo dzieci też, to wiesz, to jednak wygodniej jest jechać do hotelu niż...
Ale my się, my się zastanawialiśmy, czy nie kupić motorhomu, takie, ale, ale stwierdziliśmy, że nie.
Ale są ludzie... Mieliśmy znajomych nawet, którzy mają dużo, dużo dzieci, jeżdżą.
Mhm.
Że zostajemy przy, przy vanach.
Jakie macie plany na zwiedzanie na najbliższy rok?
Da to wakacje na Sardynię, żeby jechać vanem na dwa, trzy tygodnie. Akurat jak Kuba będzie miał wolne od szkoły. A tak to Anglia.
No, wiesz, do Francji można wyskoczyć, czy gdzieś jakieś, jakieś tanie bilety się znajdzie, bo chcieliśmy też...
Anglia.
Francja jest piękna, ma ten, wiesz, infrastrukturę pod vana, tak jak Hiszpania, że, że, no, że nie ma problemu ze zrzutem toalety. No wiem, że wy już się nie martwicie o toaletę, bo macie te separacyjne.
Mhm. Mhm.
My jeszcze mamy taką zwykłą chemiczną. Yy, I wiesz, no i, ale infrastruktura w Hiszpanii, Portugalii czy Francji jest taka, że się nie trzeba tego, tego obawiać. W Anglii jest gorzej, no tutaj jest gorzej. Tutaj musisz już szukać kempingów, żeby zrzucić
Kempingów, no.
Jeżeli miałbyś budować kolejnego vana, albo na przykład mi, e, ja teraz będę szukał bazy na, na, na kampera i później
toaletę. No jest tylko jeden, który bym ci polecił.
co byś polecił, jak, jakiego vana?
Tylko jeden. Renault y, niski Luton.
Czy jednak to, co ja wybieram?
To co wszyscy. To, bo, to, bo to jest najlepszy, najlepsza waga.
No, my też się zastanawiamy.
dwa sto wagi, wiesz, pustego vana. To już to masz trzy tony czterysta, które nie przekroczysz nawet, nie wiesz, nie, nie ma szans na to. Ten po, po zbudowaniu miał trzy zero pięćdziesiąt. Także też bardzo dobrze. A mamy wszystko. No teraz może mieć więcej, bo...
W takim razie jeszcze drugie pytanie. Jakie trzy rozwiązania techniczne byś polecił?
Hmm.
Albo przeniósł do następnego vana?
Nie wiem. Powiem Ci szczerze, no nie wiem. Starli- Starlinka, no bateria LiFePO to wiadomo, Starlinka, bo kurde, to jest naprawdę rewelacja.
Baterię.
Macie Starlinka.
Jest, mamy Starlinka, tak. Jest to, no, no nie wiem, bo teraz akurat pierwszym wyjazd to był nasz ze Starlinkiem. Jestem zadowolony masakrycznie, że no, nie było żadnego problemu. Chcę obejrzeć film, film, Jezu, no super sprawa. Droga i w trakcie, a właśnie, bo on działa w trakcie jazdy, on leżał sobie tam, jak się odwrócisz na, na tym,
I w trakcie jazdy też. I
Mhm.
na półeczce pod szybą, tam
na półeczce tutaj
Tego macie mini czy tego dużego?
mini, mini.
Mhm.
tego mini, no.
I normalnie działa.
Bo my go kupiliśmy akurat krótko przed wyjazdem do Hiszpanii, to...
No, sto, sto megabitów non-stop w czasie jazdy, bo sprawdzałem to.
Czyli Starlink, baterie litowo-jonowe i trzecia rzecz jaka byłaby, która takie rozwiązanie, że to jest wow i...
Tak. I Webasto. <laughs> To musowo mieć, wiesz. To jest takie coś, najlepiej mieć dwa rozwiązania, jeżeli budujesz grzanie, tak jak my mamy. Prądowe i Webasto.
Mhm.
Po, po, nieraz może Webasto ci się wykrzaczyć, to jednak drugie ogrzewanie ci dratuje to życie. No nie mówię, że w Anglii, bo tutaj tam, ale załóżmy, wjechaliśmy kiedyś, nie wiem, dosyć wysoko i temperatura z ośmiu zrobiła się minus sześć.
Wow.
No to o tak.
Mhm.
No.
Więc wiesz, to jest to. I podłącza się pod jakiś tam prąd i tyle.
I my na przykład jesteśmy zadowoleni z tej lodówki zwykłej, dzięki tym właśnie, że mamy te baterie, nie?
Tak.
Bo mamy zwykłą taką lodówkę domową.
Zwykła lodówka taka domowa, wiesz, pobijana już.
I, i, no i fajne, fajna podróże.
Przez przetwornica.
Tak.
Komfortu. E, dobrze. Gdzie można Was znaleźć w internecie?
Na stronie Rawvan Adventure. Mamy, co my mamy? Mamy YouTube'a, mamy Instagrama i Facebooka.
I Facebooka.
Zapraszamy.
Jakie tam treści macie?
Rodzinne przeważnie, podróże rodzinne. No bo my taka rodzinna jesteśmy.
Dobrze, w takim razie, jeżeli chcielibyście pooglądać więcej naszych gości, właśnie szczególnie takie rodzinne wyjazdy, a nie takie szalone, jak ja zazwyczaj robię, <laughs> to zapraszam na ich kanał. Tymczasem e, zapraszam Was do kolejnych odcinków z serii Poranek z Van Life'em, o tutaj, oraz do tego filmu, który Was na pewno zainteresuje. Dziękuję Wam za rozmowę i...
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Tutaj dla Ciebie mamy taki drobny upominek.
O!
Rafał, podaj. Nasz kubek i
Kubeczek. Dziękuję serdecznie.
No, dzięki naklejeczkę, bo chyba nasze naklejeczki.
naklejka. Dziękujemy.
Dziękuję.